Dzień dobry. Dzisiaj pokażę płyty nowoczesnej muzyki. Dziś zapraszam. Zobaczcie. Wilki, wilki, wilki. Zobaczcie, Krzysztof Krawczyk. Przebój roku, Lekarze dusz. To jest Brodka. Największe przeboje. Fanatic. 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 Lubiana płyta moja. Mamy Stachurski, to jest karty. Czyta. Dwa wideoklipy, nagrania niepublikowane, prawie 80 minut muzyki. Stop piratom, karty to jest jeden. Zobaczcie. Tak jak anioł, typ niepokorny, czuję i wiem, do końca moich dni wierzę, pamiętam ciebie z tamtych lat, dziewczęce igraszki, tylko ciebie naprawdę kochałem, pozwól mi dla was, typ niepokorny, Hen Sches, cholerny czas, dziewczęce igraszki, tak jak anioł, czuję i wiem. Jeszcze pokażę wam, jeszcze trzy pokażę płyty. Zobaczcie, Bace of Base to jest Beautiful, nie, Beautiful Life, Never Gonna Say I'm Sorry, Lux Love, Edge of Heaven, Strange Vs, różne to są płyty.
To są płyty różne takie. Zaraz pokażę wam. Bayer Full. Bayer Full. Zobaczcie, Bayer Full to jest płyta taka fajna płyta, to jest taka różna CD na wadze. To i ostatnie, biorąc do uwagi, pokażę wam jeszcze jedno. Szukam. Jeszcze. Szukam. Mężczyzn. O, Blue Cafe. To jest You May Be in Love. Kochamy siebie gesty i L B Waiting Buja Pani domu. Zobaczcie. Bayer Full. Nie, pomyliłem się. Bayer Cafe. Bayer Cafe. Blue Cafe. Pierwszy You May Be in Love. Kochamy siebie. Trzecie gesty I'll be Waiting Buja. Muzyka Paweł Rurak Sokal. Słowa Tatiana Okupnik. I to tyle, moi drodzy. I to tyle, moi drodzy. Jak się podobało, jeszcze jedno pokażę wam. Nie będzie cierpliwości. To jest takie lato. Zobaczcie. No i miłym akcentem kończymy dzisiaj. Jeśli się podobało Państwu, pozdrawiamy. Jeśli nie będziecie, dajcie łapkę w górę. I moi drodzy, widzimy się za 2 tygodnie. No, do usłyszenia, moi drodzy. Do miłego weekendu. Miłego weekendu.